Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, drodzy oglądacze. Chciałbym pokazać, co urządziłem sobie w narożniku placu. Jest to kącik egejski. Na kącik egejski składają się amforo wazon, z którego będą się wkrótce wylewać pięknie kwitnące na niebiesko barwinki. A obok stoi na kolumnie w porządku jońskim Wenus z Milo. Z żalem informuję, że jest to kopia, tylko kopia. Wprawdzie dzwoniłem do Luwru, rozmawiałem z jego dyrektorem, Henry Lairet się nazywa, czy by mi nie odsprzedał oryginału. No niestety powiedział, że to jest zabytek klasy zero, że niegdysiejszy ambasador Francji w Egipcie kupił tę rzeźbę i przesłał w prezencie samemu Napoleonowi Bonaparte. Także wartość historyczna rzeźby jest tak ogromna, że o jej sprzedaży nie ma mowy. A mnie pozostaje żyć z tą kopią. Serdecznie pozdrawiam.